Modlitwa znakiem krzyża. Wielokrotnie czyniłaś się znak krzyża. Żegnamy się przed jedzeniem, żegnamy się po jedzeniu, przed modlitwą, po modlitwie. Jest to jakby znak, którym rozpoczynamy modlitwę i którym kończymy. Ale czy modliłeś się tym znakiem krzyża? Jest to jedna z najkrótszych modlitw, gdzie ofiarowuję się Bogu, gdzie zawierzam się Bogu. Jest to modlitwa połączona z gestem, gdzie zamykam się w Bogu, albo inaczej, to Bóg zamyka się we mnie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczyniłem na sobie znak krzyża. A więc gdziekolwiek idę, gdziekolwiek jestem, to wnoszę krzyż, który na sobie kreślę. Krzyż jest znakiem miłości. Miłości Boga do człowieka. Bóg ukochał człowieka pierwszego. A więc kiedy czynię znak krzyża na sobie, to daję pierwszeństwo miłości Boga. Zgadzam się na to, by we mnie była pierwsza miłość Boga. Boga do człowieka. Żeby pierwsza była, zgadzam się na to, aby we mnie była miłość Boga do mnie i by była miłość Boga we mnie do drugiego człowieka. A nie by mnie wypełniała moja własna miłość. Ten gest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego jest znakiem miłości Boga najpierw do mnie. Niezależnie co uczynię, co pomyślę, kiedy czynię znak krzyża, to jest to gest przypominający mi, że Bóg mnie pierwszy ukochał i kocha mnie nieustannie. Znak krzyża, znak miłości mi o tym przypomina, mówi mi. Jeżeli uczynię ten znak krzyża na sobie, Przywołuję pamięć o miłości bezgranicznej Boga do mnie. I ta miłość Boga do mnie ma mnie wypełniać. Miłość do człowieka, Boga do człowieka ma mnie wypełniać. Nie moja własna miłość. Dlatego robię ten znak, znak krzyża, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I idę w życie. W imię Ojca, nie w moje imię. W imię Syna, nie w moje własne imię. I w imię Ducha Świętego, nie we własne moje imię. Gdy czynię ten gest, znak krzyża, dostępuję błogosławieństwa Bożego. Krzyż jest znakiem bardzo wymownym. Nie jest przypadkowy. Nie jest czymś powierzchownym, symbolem. Dla Jezusa nie był symbolem. A więc kiedy ja czynię ten znak krzyża na sobie, to przyjmuję Jego miłość. Wyrażam otwartość na Jego miłość. I chcę być wypełniony Jego miłością. Krzyż mnie wypełnia. Czynię ten znak. Krzyż mnie wypełnia. Nie moja wola, nie moje rozumienie, nie moje chcenie, nie moje pragnienia, ale wola, rozum, pamięć i pragnienie Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kiedy mówię w imię Ojca, dotykam czoła. Tak jakbym prosił, abym rozeznał wolę Ojca. Nie moją wolę, ale wolę Ojca. Nie chcę nieść mojej woli, ani spełniać dzisiaj mojej woli, ale chcę spełniać wolę Ojca. Kiedy dotykam serca, w imię Ojca i Syna mówię. Dotykam serca i chcę, żeby to Jego miłość była w tym sercu. I niech to serce będzie dla miłości Jezusa.
Niech On wypełnia tą swoją miłością moje serce, a nie by to serce było wypełniane moimi miłostkami do wszystkiego, co jest wokoło, atrakcyjne, pociągające. W imię Ojca niech Twoja wola się spełnia, w imię Syna niech Twoja miłość we mnie będzie, w imię Ducha Świętego dotykam ramion, a więc niech świętość Ducha Świętego mnie przenika. Niech mnie przenika świętość Ducha Świętego, a nie niech mnie przenika duch tego świata. Niech wypełnia mnie świętość Ducha Świętego, a nie żeby mnie wypełniał duch tego świata. Chcę spełniać wolę Ojca, chcę w sercu mieć miłość Chrystusa i chcę, żeby przenikał mnie Duch Święty. Nie moja wola, nie moja miłość, ani nie duch świata, ale w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Do tej modlitwy zawierzenia się, ofiarowania, można również i dołączyć Maryję. Niech się stanie wola Ojca, miłość Syna, świętość Ducha Świętego i pokora Maryi. Niech ze mną będzie wola Ojca, miłość Syna, świętość Ducha i pokora Maryi. Pod krzyżem stała Maryja, a więc można też zaprosić do siebie, do swojego życia, wypełnić się też i Ojcem, Duchem, Synem i Maryją. Wola Ojca, miłość Syna, świętość Ducha i pokora Maryi. Niech będą we mnie. Najkrótsza modlitwa, najgłębszy gest ofiarowania się Bogu, aby to On mnie wypełniał. Modlitwa znakiem krzyża. Módl się w ten sposób, ten czas, który sobie ustaliłeś, ustaliłaś na modlitwę, na refleksję. Módl się tą modlitwą, modlitwą znakiem krzyża.